Mariusz Staszewski, szczęśliwy trener drużyny Arged Malesa TŻ Ostrovia. Mariusz, jakie ciśnienie?
Oj, nie wiem, poza skalę, na pewno poza skalą, tak.
Dramaturgia niesamowita, no chyba nikt lepszego scenariusza by sobie nie wymarzył. 14 wyścigów przegrywamy w dwumeczu, no i ten ostatni wyścig trzeba wygrać podwójnie. Co tam się działo w parku maszyn?
No działo się wiele, emocje na pewno sięgały zenitu. No pięknie się udało, takie mecze myślę, że wszyscy zapamiętamy do końca życia, że całe zawody nam nie szło, głupie błędy jakieś, cały czas coś pod górkę. Udało się w ostatnim biegu, także no super sprawa.
Była nerwowość, bo i Nikolaj Klint w tym pierwszym biegu został wywieziony, przegrane 5-1, zaczęło się bardzo nerwowo, juniorzy dali sygnał do odrabiania strat.
Taki Tomka upadek i mówię, takich kilka błędów, że mogliśmy mieć spokój prędzej, ale myślę, że dzięki temu były emocje, adrenalina do końca.
Prezes szczęśliwy, niesamowita dramaturgia tego spotkania, lepszego scenariusza to by nawet chyba Hitchcock nie wymyślił.
Dokładnie, no Hitchcock nie, ale Ostrovia jak najbardziej. Myślę, że takie dramatyczne sytuacje to już możemy chyba sobie wpisać. Pamiętam w tamtym roku w Rzeszowie 45-35, no tutaj wiadomo, do ostatniego biegu walczyliśmy o to, aby znaleźć się w finale. Wydaje mi się, że zespół całkowicie na to zasłużył i jesteśmy w debiutanckim naszym tutaj sezonie w finale.
Wielkie święto, komplet kibiców, zostali po meczu, to wielkie podziękowania, coś pięknego, takich obrazków, to zapamiętamy na długo.
No dlatego właśnie to jest to, po co to robimy, tak? Dla takich chwil warto żyć, dla takich chwil warto to robić. I dziękuję kibicom, dziękuję wszystkim, że są z nami, że nam kibicują. I przede wszystkim drużynie, bo pokazała dzisiaj ogromny charakter, pomimo że gdzieś tam były potknięcia, różnie to bywało. Dzisiaj naprawdę ta drużyna pokazała charakter i jesteśmy w finale.